Szczoteczka do zębów. Mamy. Marynarka. Marynarka? Bo?
No jak po co? No liczy się pierwsze wrażenie.
Długopis. Po co ci długopis?
No długopis, bo będę chciał, żeby od razu podpisali umowę.
Kartka. Naprawdę? Kartka?
Wszystko jest. Papier musi być, techniki, narzędzia, notatki. Papier najważniejsza rzecz.
Idziemy dalej. Broń? Żartujesz sobie?
Jest, jest. Musi być, no bo ten, no dobry tam i ten zły policjant przecież, no to na broń musi być, żeby grać złego dobrego.
Mhm. Rozumiem. Tylko dlaczego jest trzech dobrych i jeden zły?
A widzisz, bo ich jest trzech dobrych, a ja jestem sam zły.
Woda. Naprawdę? Musisz wziąć ze sobą wodę? Przecież powinna być na miejscu.
Woda. Woda jest, w tej ważności jest ok. Woda musi być, musi mieć swoją. Może być zatruta, bo nie wiadomo, co nam dosypują do wody. Ja wodę muszę mieć swoją.
Okay. Zabawka. Zabawka?
No jak po co no? Po to, że to jest rozpraszacz. U mnie zawsze działa, polecam każdemu. Aj, do walizki się zmieści, pompowana jest. Się nie bój.
Nie pytam o więcej. Odhaczam.
Moi drodzy, mam nadzieję, że wasze przygotowania do negocjacji wyglądają nieco inaczej niż na zaprezentowanym filmie. Bo jeśli właśnie tak wyglądają, to zdecydowanie zapraszam Was do Gdańska 26 września. Tam pokażę, jak zrobić to we właściwy sposób. Do zobaczenia.
O, jesteś już? Jak ci poszło?
Ach, nic mi nie mów. Nic nie zadziałało. Ten narobił problemów.
Ale w takim razie dlaczego nie było cię aż 5 dni?
Broń. Ona była problemem, nie zrozumieli. I musiałem zostać trochę dłużej. Zdecydowanie kotek potrzebuje szkolenia.